Dzień dobry. Inauguracja roku szkolnego na amerykańskim Harvardzie, a był to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, była wydarzeniem szczególnym. Otóż na tę uroczystość zaproszono niezwykłą postać, noblistę, rosyjskiego dysydenta Aleksandra Sołżenicyna. Człowiek ten całe swoje życie konsekwentnie walczył z autorytarną władzą swego kraju i w tym właśnie czasie, w siedemdziesiątym ósmym roku, co nam się dzisiaj może wydawać dziwne, przebywał w Stanach Zjednoczonych na wygnaniu. Dlatego mógł być na tejże uroczystości, kiedy Sołżenicyn wyszedł na podium, kiedy zobaczył młodych Amerykanów, ich przyklejone uśmiechy, ich ciemne okulary podniesione na czoła, postanowił nieco ich skarcić i zadał całemu audytorium dziwne pytanie. O co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Młodym Amerykanom słuchającym Sołżenicyna na pewno nie chodziło o trudne życie w postmodernistycznym, przepracowanym i pogrążonym w niezadowoleniu społeczeństwie. Sześćdziesięcioletni wówczas Sołżenicyn brzmiał dla nich zbyt ponuro, a oni byli przedstawicielami typowymi pokolenia baby boomers. Pewni siebie, radykalni do szpiku kości, przez megafony krzyczący o zmiany społeczne, w końcu walczący o lepsze życie. Ich hymnem był fragment tekstu jednej piosenki zespołu rockowego, a brzmiał on: chcę celebrować każdy dzień życia. Czyli chodzi o tu, chodzi o teraz, chodzi o tę chwilę. Dla niej żyję, ona jest dla mnie ważna. Dzisiaj po czterdziestu latach nie jesteśmy już tak pewni, że w życiu chodzi o tego typu jego celebrację. Żyjący w drugiej połowie dziewiętnastego wieku holenderski malarz Van Gogh swój niepokój względem niepewności życia wyraził słowami: cały czas czegoś poszukuję. Prawda tych słów uczyniła z niego ikonę współczesności. Sto lat później dwa znane zespoły mówią językiem Van Gogha. Eurythmics, Annie Lennox śpiewa znaną piosenkę Sweet Dreams i, i, i w niej tekst każdy czegoś poszukuje.
Wszystkim znany zespół U dwa pisze piosenkę o tytule Ciągle nie znalazłem tego, czego wciąż poszukuję. Ta myśl nie tylko towarzyszy światu artystów. Brytyjski filozof Bertrand Russell mówi takie oto słowa. Poszukiwanie, oto całe moje życie. Właściwe źródło życia wewnątrz mnie. Jeden z najwybitniejszych pisarzy wszechczasów, Lew Tołstoj, będąc na łożu śmiercia, śmierci, miał powiedzieć słowa: szukajcie, zawsze szukajcie. Innymi słowy moglibyśmy rzec, że życie jest bardziej zagadką niż rozwiązaniem, bardziej podróżą niż dotarciem do celu. Ale zapyta ktoś, czy poszukiwanie rozwiązania bez jego odkrycia nie jest bezsensownym wysiłkiem, czy poszukiwanie bez znalezienia nie jest beznadziejną czynnością. Moglibyśmy sobie również wyobrazić, gdyby istniały jakieś istoty pozaziemskie, przysłowiowi Marsjanie, i przypatrywaliby się nam, ludziom, pod tym kątem, czyż nie kiwaliby głowami i nie mówili coś w stylu: cóż za dziwne istoty ci ludzie, poszukują czegoś, kto wie czego, i to jeszcze z marnym skutkiem. Dziś współcześnie nie jest inaczej. Każdy z nas ma raczej więcej pytań niż odpowiedzi. I gdyby tak się szczerze nad sobą zastanowić, wielu z nas powiedziałoby, a raczej przyznałoby się do tego, co wyśpiewała kiedyś w przepięknej balladzie Joni Mitchell. W ogóle nie znam życia. Czyli nie wiem, o co w nim chodzi. Teraz chciałbym powiedzieć coś bardzo, bardzo ważnego w społeczeństwie podobnym do naszego, przynajmniej jeśli chodzi o niepewność życia, o więcej pytań niż odpowiedzi. U progu naszego wieku pojawił się nauczyciel, który twierdził, że wie, o co chodzi, że zna odpowiedzi. Według niego życie jest dobre, bardzo dobre. W przeciwieństwie do ówczesnych filozofów malował życie gamą przepięknych barw. Tak jak greccy mędrcy przed nim znany był z jednego imienia, a imię to brzmiało Jezus. O obfitym, owocnym i wspaniałym życiu będą następne odcinki, do których ten jest tylko wstępem. Zaznaczę, że ów nauczyciel, Jezus, również zachęcał by być poszukiwaczem. Mówił o tym w takich oto słowach. Prościa będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a otworzą wam. Nie tylko zachęcał do poszukiwania, ale obiecał jego skuteczność. Werset dalej, Jezus mówi, każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kto puka, temu otworzą. By zachęcić was do wyczekiwania, do oglądania i słuchania następnych odcinków, chciałbym powiedzieć w tym miejscu, że w tych słowach, w słowach Jezusa, które zapisane są w Ewangelii według świętego Mateusza w siódmym rozdziale, zawiera się i moja historia. Jako młody chłopak przeczytałem te słowa i wziąłem je bardzo na poważnie. Zacząłem szukać sensu i celu życia, zacząłem szukać odpowiedzi na nurtujące mnie pytania, zacząłem szukać żywego Boga. I dziś mogę powiedzieć, że Jezus mówił prawdę, że każdy, kto szuka, znajduje. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia i do usłyszenia.